Mówię, spróbujemy teraz gdzieś na koniec pierdolnąć.
Okej, okej.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gimme that. Gimme, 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 gimme that. Gimme that.
Resurgence.
O, żetony mi się skończyły.
Stay alive to keep your squad in the fight.
Resurgence.
Wezmę pół godziny może.
Resurgence.
All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
Resurgence. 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 No i kurwa też wylecieli, ty. Ja pierdolę.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Way to keep it tight. Hostile UAV is inbound.
Łokieć. Leży u mnie.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Jakaś klamkę. A to druga kurwa.
Idę go złapię na dachu.
Counter UAV available for tasking.
Pierdolił na dół.
Dobra, good job.
Rozjebana. Wipe.
Ja się muszę ubrać. Dalej jest ekipa jeszcze.
Trzeba złapać kapuchę jakąś, kurwa, i nasz rzut.
Idę do siebie szybą.
Daj, Szczepan, dozbieramy, kurwa, parę groszy.
Okej.
Mamy nasz rzut tu. Chodź się tu pobujamy. Przy sklepie.
Care package available for delivery.
Słyszałem kurwę. Damy na loady.
Dobra.
Idę na sklep.
I tam.
You've got a loadout drop inbound.
Dobra, i dawaj po to zleconko se pykniemy. Biją się tam kurwy cały czas.
Get to the safe zone. You've got gas moving in.
Ja mówię. Oni będą musieli stamtąd też wychodzić. Może ich złapiemy.
Gdzie to zlecenie jest, kurwa jebane?
Masz snajperkę?
Mam.
Tu jest typ.
Na górze widzę. Obity.
You made the top 25. Well done.
Po kewie. Drugi obity, jeden po kewie. O kurwa, zeskanował mnie przez ścianę, ty. Jaka dziwka.
Bez kewa.
Enemy UAV overhead.
Slipa, bo musimy stąd wyjść. Jeden zeskoczył.
Będą szli do nas. Tak, dawaj, obiegamy.
Mam linę, mogę rzucić.
Czekaj, czekaj.
Hostile UAV in the area. Loadout drop headed your way.
Lina.
Dobra, na spokojnie.
We've got 10 squads active in the field.
Biegają na tym silosie cały czas. Uważaj. Podchodzą. Typ na sklepie obity. Jaki dostał. Nad nami.
Leży.
Ja na sklepie miałem gościa.
Kurwa, zajebał mnie ze snajpy, frajer. Ja mam tu tarapat, byku.
It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy.
Kurwa!
You have reinforcements inbound.
Idę na loading.
Dobra, ja biegnę tam.
O, już chuj. Ze wszystkich stron.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Ale powalili tego cwela, co mnie zabił. O, i drugiego. Tam snajper jest na silosie.
Twoje życie są safe, można powiedzieć. Są na widoku i nikogo tu nie ma.
Zaraz będę.
Your squad mate's back on station.
Dobra, mam 20 sekund, niecałe.
Good work.
Tu masz.
Head to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Nie widzę tych kurew na silosie. Dawaj. Maskę masz.
Mam.
Nie wjeżdżamy tam na górę.
Nie.
Mina.
Oho. Coś tu zleciało.
Słyszałem spadochron.
Spadochron.
Chodź, chodź, chodź do zonki. Bardziej. Kurwa, ta trofka chodzi jak traktor.
<clears throat> No.
Dawaj do zonki. Bardziej tu.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Dawaj.
Pusto.
Byli wcześniej, no. Dobra, chodź.
Resurgence is about to end. Make it count.
Patrz, kurwa, cfel.
You're the last one standing, soldier.
Cfel, cfel, kurwa!
Survive until your squad can redeploy.
Kurwy przyczajone. Nie, to nie można wychodzić, dopóki zonka nie rusza. To kurwy na przyczajce jebane.
Your squad mate is redeploying. Well done. Some of your squad is outside
A rzut jest safe?
No safe był.
the safe zone.
Dawaj. Ja patrzę. Kurwa. Padniesz, kurwa, zaraz. Idziemy do lewej?
Sejfika.
Nie.
Tutaj chodź.
Enemy UAV is online. Fire sale's over. Adjusting prices.
Nie, ja pierdolę, są tam.
Patrz. Są te kurwy.
Gaz idzie.
Leży.
Dobra, dobra.
Jestem.
Jakby koleżka bije.
Target down. Marking the rest of them.
Kurwa, jeden tu się podnosi, dawaj go!
Squad is down.
Kurwa!
Stay alive to bring them back.
Rozjebany.
Kur... Z pleców jeszcze, kurwa, frajer, wiesz?
Resurgence has closed. No more second chances.
Kurwa, bezpa jeszcze, kurwa, w międzyczasie.
Uważaj, snajpi cię. Uważaj, bo cię snajpi, skitraj się dobrze.
Got an extra valuable opportunity here.
Kurwa, Kamilek, ty nie widzisz?
Don't miss your shot.
No skąd, kurwa?
You have reinforcements inbound.
Dostawałeś przecież na łeb.
Nie trafił mnie przecież, nawet kewa mi nie zdjął.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Lotnik.
Kurwa, no nie, no biją we mnie, ty. Ja nie wiem skąd, kurwa, gdzieś naprzeciwka tam.
Do mnie dawaj.
Hostile UAV in the area. Get to the safe zone. Gas is moving.
A wiem, widzę, kurwa. Po kewach.
Na dźwigu?
Następny zbity. Dobra, dawaj, tu, tak. Tu na dźwigu.
LDR awaiting targeting data.
Mam dźwig, na dźwigu poszedł. Nalot.
Dobra, dawaj.
Palę bezpa.
Kurwa, ja przez kibel chciałem. Jest tu frajer u nas na naszej wysokości, po lewej, po prawej.
Jest, jest, jest. Jest dwóch. Dwóch, jeden po kewie.
Down to 10.
Ja się podnoszę.
Win this thing. 5 squads still operational in the AO.
Dobra.
Target grid empty. Negative PDA.
Be advised, there's an enemy squad
Biega coś tu, kurwa.
Nad nami są. Chodź, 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 chodź.
gunning for you.
Priority tasking request received. UAV
Jest, jest, jest.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Oddział. Tyrola.
Dobra, chodź, musimy... Dobra, chodź, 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 chodź.
Tyrolka była.
Chodź, chodź, chodź.
Head to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Dawaj, dawaj szybko.
Tu jest ten, wentylacja.
Ja idę z tej strony, a ty z tej.
Stój z tamtej strony. No, no, no.
Siedzimy.
Enemy UAV.
Chodzi do mnie.
3 squads in stay alert.
Jest. Ogłuszam. Rozjebany chyba.
Hostile airstrike incoming.
Ogłuszeni są. Ogłuszeni znowu. Ubieram się. Kładę się.
Rzucam skrzynkę ammo. Nie, to heavy.
You're in the top 5. Bring home the win.
Jeden się podniósł. Mam oso.
Dobrze, ja mam maski.
LDBR inbound. Enemy UAV is online. You're in dangerous territory. Get moving to the safe zone.
Są nad nami.
Nad nami. Czekaj, czekamy, czekamy, aż ten nalot przejdzie.
Dawaj dołem, dołem, dołem.
Poczekaj, aż się gaz ruszy.
Dawaj dołem, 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 dołem.
Biegnę za tobą.
Mam stymulanta.
Dobra, dobra. Spokojnie.
Ja patrzę, trzeba tylko wypatrzeć dziury, kurwa, daj.
Hostile UAV in the area.
Jestem pod przyczepką. Maska mi się kończy. Jestem pod przyczepą.
Tam jest winkiel budynku. Do ogarnięcia.
Oni są na dachu, czekaj.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Dawaj, airstrike, airstrike. Daj, byczku, tu schody są.
Oni są, oni są. Dawaj tu na górę.
Uważaj, tak. Nie wchodź, nie wchodź. O, tu są typy.
Tutaj się, zobacz, zobacz. Nejdy same rzucam. Nie idź tam.
This is it. Do or die.
Mam dobrą miejscówę. Weszło, zabójstwo.
Solid work
Mina.
Mina.
evading the enemy. You're clear.
Siedzę tu, kurwa. Win.
Mission accomplished. All targets eliminated.
Pierwszy win na nowej mapie, kurwa.
Kurwa.
Hej, łokieć, kurwa, ty strzelasz, ja łokciuję.
<laughs> I win, ale dalej go tam, kurwa.
Dobra, zobaczymy, nie przełączaj, zobaczymy, jaki jest ten.
Dobra.